Siemanko, siemanko, Solina, dzień dobry, dzień dobry. Melduje się jezioro Solina, miejscowość Lesko, nam wystarczy alko, nie zadowolisz kreską. Ja, Dudek, Natka, Fenek, Machoska, Gryza i Żmuda, same se zrobimy wiele, a razem zdziałamy cuda. Gramy w Cortexa, peniski, tabu, doble, jak Machoska krzyczy tańcz, to wjeżdża paso doble. dwieście metrów na spacer, Kamil Leski odhaczony, za dwa lata żmudki będzie status żony.
Wczoraj martini bianco, dzisiaj grzane winko. Jesteśmy twoją fanką, królowo Marylko. Siedem na dziesięć, ale każda z dziesiątki jest dyszką. Jedna podaje kielona, drugą ratujemy miską. Lecą dobre bity od świtu do nocy. Mimo że piści strasznie, nie tracimy mocy. Gryzie pocą się cycki, bo przyjechała chora, ale w naszym towarzystwie nie potrzeba nam doktora.
Jest tu biotech, wet, psycholog i położna. Z tak inteligentnym składem do rana balować można. Fenek to takie zwierzątko pustynne, ale w naszym składzie jest zajebiście słynne. Dudek dentystka każe szczoteczki kupować i nie musi już gryzka zębów palcem szorować. Anitka zawód raper, wet idzie w odstawkę, wyleczy ci kota nie za byle jaką stawkę.
Termin ciężko dobrać, zaraz zmiana domku. Chyba jutro wszystkie lądujemy na dołku. Rano myję głowę, jebie zgniłym jajem, well. I tak ten domek nazywamy rajem. Do Natki dzwoni telefon, ta odpowiada Mila.
Skarbie, muszę ich rozjebać, oddzwonię za chwilę.
Kolano Ada, Mariola są gdzieś hen daleko.
O kurwa, laski, rozlało się mleko. A na T V wieczorem tu tu handel leci. Ta woda bardziej jebie niż nasze stare śmieci. Gospodarz co chwilę pyta, czy panieński dobrze mija.
A prawda jest taka, że ja dalej niczyja.
Never have I ever, każda chce znać odpowiedź, ale po takim wieczorze to trzeba iść na spowiedź. Przychodzą do nas kotki i jest ich dwanaście. Lecimy cały dzień na awokado paście.
Po sześciu latach gryzotto wleciało jak złoto. Codziennie białym butem wpierdalam się w błoto. Krzywa wieża? Co prawda nie w pizie. Za rok jak dobrze pójdzie, będziemy na Ibizie. Przyjechałyśmy w trzy fury, dupy se wozimy. W kominku konar płonie, byle tak do zimy. Dzisiaj młode dupy, na starość stawy krwiące. To czwarty wyjazd, a będzie ich tysiące!